Dobra, siema kurwy, dzisiaj szybki poradnik, bo również mi się nudzi w chuja, chce mi się programować, więc siema. Nigger Balls, FFI w Ruście, taka sytuacja. Robimy sobie szybki FFI, prawda? Sytuacja wygląda, kurwa, okej, mam downa, czy hold the fuck up. A chuj, cargo sobie jebniemy, a co? Cargo FFI, dobra, zajebiście. No to zrobimy to normalnie w takim razie. Nie, nie, kurwa! GG. GG. Ja pierdolę. Aha. No, wracając i próbuję trochę być upośledzonym. Wypierdalaj mi z tym, kurwa, jest useless chuj. O, o, fuck. VS się otwiera. Okej, jest git. No, anyways, function main, wiem, crazy. Nikt się tego kurwa nie spodziewał. What issue? Nie ma issue, to zajebiście. Dobra, więc kurwa tak, FFI jakikolwiek, znaczy w ogóle co to kurwa FFI? W zasadzie to callowanie funkcji C++ w Ruście. Taka jest sytuacja. Więc ja mam tutaj taki fajny virtual joystick, całkiem przydatna sprawa. Jest do niego SDK. Jest w nim dokumentacja. Oczywiście po przeczytaniu tej dokumentacji jest tam kilka przydatnych funkcji. Mogę spull-upować. Kurwa. Gdzieś to było. Jebać table of content, sam to znajdę XD. Dobra, VJoy Enable, całkiem przydatna sprawa w sumie. Z tego, co widać, to ma zwracać boolean i nie bierze nic. No to zajebiście, nie? To teraz tak, co z tym SDK? No lecimy sobie do, kurwa, lib, I guess, ta lib, AMD64 i mamy tutaj DLL i liba. Teraz obydwa te pliki, szybkie kopiowanie do Rusta. Teraz DLL się przyda w targecie, więc jebniemy sobie szybko cargo build, żeby mieć już folder w targecie, debuga. I teraz DLL leci do debuga, no bo DLL wiadomo razem z execiem muszą być. Co do liba, z libem robimy tak, możemy sobie zrobić nawet osobnego moda do tego, nazwiemy go bindings i w nim przyda się coś takiego jak public extern, kurwa, public, bo wiadomo, musi być public, bo będziemy z tego korzystać poza modem i robisz co kurwa tak, extern C i to oznacza, że cokolwiek będzie za tym, ma jakby strukturę kodu z C albo C++, więc jak już masz takie fajne coś, what? Okej, I guess jebać to. No, anyways, extern C jest sigma. I teraz w tym externie nad nim możemy sobie jebnąć macro link. Chyba tak to się robiło. Pewien ni chuja natomiast nie jestem, ale wydaje mi się, że tak.
Teraz jak się specyfikuje tutaj nazwę, to bez .lib, raz sobie raz, kurwa, no nie, nie, miedź, kurwa, rdza. Sama sobie to doda. Anyway, jak jest ten VJoy interface, kurwa, to coś spierdoliłem. Oh, for fuck's sake. Yeah, okej. Okej. <laughs> Okej, kurwa. No anyway. <laughs> Bez równa się do chuja wafla. Link jest jako funkcja, I guess, kinda, z jakiegoś powodu. No anyways. Co tutaj będą, to tutaj na pewno będą publiczne funkcje. I to jest public function. I teraz nazwa musi być dokładnie taka sama, czyli w naszym przypadku to będzie VJoy enable. Cokolwiek to do chuja wafla znaczy. VJoy enabled nie bierze żadnych argumentów, więc robimy tak i nic nie zwraca, więc po prostu robimy tak. I zajebiście jest funkcja VJoy, ok, actually never mind, on down. Zwraca booleana. Dobra, więc jest sygnatura funkcji. Nie robimy jej body, no bo wiadomo, to sobie bierze z liba. Ja chcę tylko móc z niej korzystać. I teraz jak z niej skorzystać? Well, lecisz tutaj, jebnę sobie print line'a, bo czemu nie? I po prostu ją callujesz. VJoy enable. Jedyny problem z tym będzie. A, o właśnie, kurwa. Patrz. Jebanym idiotą i zapomniał, że to w module jest. Jedyny problem jest taki, że się śmieć będzie pruł, że jest unsafe, no bo pochodzi z C. Więc co robisz? No kurwa, no robisz unsafe block, nie? I to w sumie tyle. Unsafe i chuj. To musi być unsafe, bo to jakby wiadomo do C++, a C++ jest spierdolony i lubi się wypierdalać. Zdarza się i chuj. Anyway, monitor działa, czyli driver jest na pewno włączony, czyli jak zrobię cargo run, to ok, cyk, jest true, zajebiście. Więc jakie tam są dalej funkcje, bo zasadniczo na razie ona tylko nic zwraca, ale nic nie bierze, a to jest kinda cięższe do zrobienia. Więc tutaj jest taka fajna funkcja gdzieś, <laughs> z której ja korzystałem już wcześniej. Ok, acquire. Acquire się całkiem przyda. Więc skopiujmy sobie szmatę i jebnijmy jako kolejną funkcję, więc public function acquire VJD i ona już nic nie zwraca, natomiast ona coś bierze. Ona bierze iInterface. Teraz jak to nazwiecie, nie ma znaczenia, ważne, żeby typ był ten sam. Typ tutaj, nie widać tego, ale po przeczytaniu w SDK-u include'a tego public i VJoy interface, czego teraz nie będę robił, bo nienawidzę tego czytać, to jest zwykły int. Int C++ na Rusta to jest zwykły i32. Czyli jak mamy i32, to po prostu jebiemy ID, nie mówię, nie ma znaczenia, jak nazwę, ważne, żeby była ta sama kolejność argumentów, te same typy argumentów i te same typy zwracania. Więc zwraca nic, więc po prostu tak zostawiamy. Więc acquire VJD, jest ID, możemy sobie zrobić const ID i32 1. Dobra, actually mam downa, zapomniałem, my bad, to jest U32, to jest unsigned int. Więc dobra, no jest ID jest 1. Więc możemy sobie go zaacquire'ować, więc zrobimy sobie szybki unsafe, acquire VJD i pierdolę sobie tam ID. Virtual joystick jest już mój. Więc teraz jak coś ustawić faktycznie? Cóż, lecę sobie niżej, wiadomo, czytać docsy są całkiem przydatne, albo dać Nvidia RTX-owi przeczytać. Znaczy tam RTX chat, kurwa, jakkolwiek to oni je nazywają. Zrobimy sobie button. Jebniemy sobie, kurwa, tak, public function. Cyk. Teraz on coś zwraca prawdopodobnie. Tak, on zwraca res, więc zakładam, że to boolean. Dobra, bo status też zwraca boolean, to pamiętam. To nevermind. Actually coś zwraca. Nie musi nas to obchodzić oczywiście, ale to jakby no, sygnatura musi być taka sama, więc niech już jest. I można zobaczyć tutaj pięknie, kurwa, gdzieś, na pewno, może, okej. Bierze true i false, po tym widać, że true to po prostu, że ma nacisnąć, a false, że nie ma nacisnąć, proste, logiczne. A interfejs znowu, czyli ID zwykłe i numer przycisku. Jak chcę zobaczyć do monitora, mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, więc niech będzie, że szóstkę sobie klikniemy, bo czemu kurwa nie. Patrząc na to, pierwszy argument to boolean, drugi to unsigned int i trzeci to unsigned int. Czyli lecimy tak, pierwszy argument to było press boolean, drugi niech będzie w takim razie znowu ID u32 i trzeci button u32. Natomiast patrząc na to, możemy sobie tak po prostu teraz szybko jebnąć unsafe, bo oczywiście callujemy coś z externa. Więc set button, pressed, ID, ID i button, jak mówiłem, niech będzie 7. Chyba 6 mówiłem, a jak chuj w to, 7 też jest zajebiście. VJoy enable, to niech już będzie, żeby mi nie pierdolił, że go nie używam. Dobra, anyway, set button, set button. Patrząc tutaj, jak to kurwa, o, okej. Można i tak. Kinda retarded, chuj w to, jest zajebiście. Robię cargo run i w teorii siódemka powinna się zaświecić, że jest kliknięta. No i tak też właśnie jest. Siódemka jest kliknięta. Zajebiście. Mogę zmienić kod na false. Zrunować go. No i zajebiście, siódemka nie jest już kliknięta. Czyli działa. Pięknie działa. Szybki kurwa recap.
Extern C block to jest blok. Extern C oznacza, że tu są funkcje, które on ma wziąć z C lub C++. One są publiczne, no bo one są w bloku tutaj. No i tyle w sumie, nie? Kurwa, proste, proste, logiczne i chuj. Jak mówiłem, nudzi mi się w życiu. <laughs>